Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o nowej ustawie deweloperskiej, a w zasadzie jej nowelizacji, która wchodzi od 1 lipca tego roku, a w zasadzie może nie nowelizacji, ale byliśmy w takim okresie dwuletnim, okresie przejściowym, gdzie deweloperzy mieli czas na wdrażanie tych zmian. No i dzisiaj sobie opowiemy o, myślę, pięciu najważniejszych zmianach, czyli Odcinek się na pewno przyda osobom, które przymierzają się do zakupu mieszkania od dewelopera z rynku pierwotnego, a konkretnie dziury w ziemi. Nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Na początek może powiem, o co chodzi z tą ustawą deweloperską, ponieważ od 2022 roku do można powiedzieć do dzisiaj, byliśmy w takim okresie przejściowym. Od 1 lipca jest już to tak naprawdę w szerokim, bardzo szerokim zakresie. A konkretnie nowa ustawa deweloperska jest bardziej na korzyść osób kupujących nieruchomość z rynku pierwotnego, gdzie w tej ustawie mamy bardzo szczegółowo zapisane warunki transakcji na linii klient-deweloper z naciskiem na bezpieczeństwo całej tej transakcji oraz też transparentności, czyli ukrytych kosztów. Co kupujemy, tak, żebyśmy my jako klienci byli bezpieczni, i żeby nie było sytuacji tak jak kiedyś, że wpłaciliśmy i nie do końca wiedzieliśmy, czy dana inwestycja powstanie, czy też nie. Czyli krótko mówiąc, nie będziemy się musieli już bać, czy nasze pieniądze przepadną w sytuacji, w której dana inwestycja nie powstanie, bo na przykład deweloper zbankrutował. Przykładowo, wcześniej było tak, że wpłacaliśmy pieniądze na rachunek dewelopera, deweloper sobie budował, no chyba że nie budował. Pojawiały się wtedy problemy z odzyskiwaniem tych środków, no bo klienci byli postawieni w sytuacji, w której nie ma ani nieruchomości, ani pieniędzy, które wpłacili na poczet budowy tej inwestycji. Wyjaśnię to na przykładzie. Wcześniej było tak, że wpłacaliśmy pieniądze, a deweloper budował. Teraz jest tak, że każdy z deweloperów musi założyć rachunek powierniczy, czyli pieniądze, które my wpłacamy, idą na rachunek powierniczy. Co to jest ten rachunek powierniczy? Już tłumaczę. Jest to tak jakby osobne. Subkonto, osobne konto, które deweloper zakłada dla tej konkretnej inwestycji, tego konkretnego zadania inwestycyjnego. Transfer pieniędzy od klienta idzie na rachunek powierniczy. I tutaj wyróżniamy dwa rodzaje rachunków powierniczych. Z jednej strony są to rachunki powiernicze otwarte, a z drugiej zamknięte. I teraz tak, jeżeli deweloper ma Otwarty rachunek powierniczy to oznacza, że zgodnie z postępem prac na budowie może korzystać z tych środków, które się tam zgromadziły. Jeżeli ten rachunek powierniczy jest zamknięty, to deweloper po nowelizacji ustawy pieniądze z tego rachunku powierniczego będzie mógł dopiero wyciągnąć w momencie, w którym przyniesie własność za daną konkretną nieruchomość, w tym przypadku konkretny dom albo konkretne mieszkanie, które kupiliśmy. Kolejną rzeczą, która pojawiła się w ustawie nowej ustawie deweloperskiej, to jest deweloperski fundusz gwarancyjny. I myślę, że tutaj w całej tej układance jest to kluczowe. Mianowicie jest to fundusz, który będzie jakby gromadził składki od deweloperów. W jakiej wysokości? Od 0,45, jeżeli deweloper zdecyduje się na rachunek powierniczy otwarty, do 0,1%, jeżeli ten rachunek powierniczy będzie zamknięty u dewelopera. Czyli krótko mówiąc, za każdy milion deweloper odprowadza składki od 1000 do 4,500 tysiąca zł. Środki z deweloperskiego funduszu gwarancyjnego będą uruchamiane w momencie, w którym. Na przykład, develop, dany deweloper upadnie, albo bank, w którym deweloper prowadzi rachunek powierniczy, zostanie zamknięty, lub w przypadku, gdy dana nieruchomość ma poważne wady i klient zrezygnuje z zakupu tej nieruchomości, czyli odstąpi od umowy. W tym funduszu będą zgromadzone środki po to, żeby zabezpieczyć naszą transakcję. Ale tak się zastanawiałem, bo w ustawie tego nie wyczytałem, to tak naprawdę będzie decydował o tym, czy ta, czy ta inwestycja będzie dostawała środki z deweloperskiego funduszu gwarancyjnego, w jakiej wysokości, czy na przykład wie, wiecie o co mi chodzi. Są powiedzmy, jest kilka inwestycji, a jeden, drugi trzeci deweloper upada, no i kto będzie decydował o tym, czy tego. Dewelopera będziemy wspierać, czy tamtego, czy jeszcze innego, albo w drugą stronę. Co w sytuacji, jeżeli te inwestycje deweloperskie wszystkie będą idealne i środki zgromadzone na tym funduszu no de facto nie będą ruszane, no to co się później z nimi dzieje? Wrócą do dewelopera, czy pójdą gdzieś indziej? Nie wiem. Jak się dowiem, to będą znać. Trzecia, bardzo fajna i ważna rzecz w nowej ustawie deweloperskiej to. To, że będzie więcej informacji w prospekcie informacyjnym, czyli ten prospekt informacyjny będzie szerszy, bardziej szczegółowy, a konkretnie w prospekcie informacyjnym są de facto wszystkie informacje związane z przedsięwzięciem deweloperskim, które chcemy kupić czyli co to za deweloper, jakie ma już doświadczenie, czyli jakie inwestycje już zrealizował, oraz ogólne informacje o zadaniu inwestycyjnym. A w ostatniej części w prospekcie informacyjnym znajdziemy informacje o naszym indywidualnym produkcie, czyli jeżeli jest to mieszkanie, no to cena za metr, technologia wykonania, ale też w tym prospekcie informacyjnym pojawią się teraz takie informacje jak plan zagospodarowania przestrzennego, czyli niby wiedza powszechnie dostępna, ale jednak łatwiej, jeżeli mamy to na wszystko w jednych, w jednych dokumentach. 2. Technologia wykonania, z jakich materiałów zostały wybudowane dane nieruchomości. Kolejna rzecz, co będzie dookoła danej nieruchomości, czyli będziemy mieli w prospekcie informacyjnym informację, co powstanie w promieniu kilometra od naszej inwestycji. I myślę, że to jest fajne, no bo jeżeli kupujemy, decydujemy się na jakąś nieruchomość, dajmy na to mieszkanie z ładnym widokiem na wyższym piętrze, no to fajnie, żeby było. Fajnie by było zachować ten widok, a nie, że za nie wiem parę lat powstanie tam inny, jeszcze większy budynek i ten widok nam zasłoni. Czyli my będziemy mieli informacje jako klienci, więc deweloperzy powiedzą: Sorry, ale pokazywaliśmy, jest ta informacja w prospekcie informacyjnym, więc będziemy mogli bardzo świadomie podjąć decyzję o zakupie nieruchomości. Tutaj taka ciekawostka: jeżeli dany prospekt informacyjny nie został nam doręczony, albo w tym prospekcie informacyjnym są jakieś błędy bądź niejasne informacje, no to na tej podstawie, zgodnie z nowelizacją ustawy, my jako klienci będziemy mieli prawo do odstąpienia od umowy deweloperskiej. Czwarta rzecz umowa rezerwacyjna. I wraz z umową rezerwacyjną, jeżeli zdecydujemy się zarezerwować jakiś lokal, Deweloper ma obowiązek przedstawić nam prospekt informacyjny, czyli to, co przedstawiłem powyżej. Inną też kwestią, która normuje ustawa deweloperska, jest to, że podpisując umowę rezerwacyjną, możemy wpłacić deweloperowi maksymalnie 1% od wartości lokalu celem rezerwacji danej, danej nieruchomości. Piąta rzecz, jaka pojawi się w nowelizacji ustawy deweloperskiej, to zasady odbioru lokalu, czyli będzie to wymagało tak, że nasza obecność, czyli kupujących, będzie obligatoryjna przy odbiorze technicznym lokalu. I wobec tego my, jako klienci, zgłaszamy. Ewentualne usterki. No i nowelizacja ustawy mówi o tym, że deweloper będzie miał 14 dni na to, żeby odnośnie tych usterek albo je zatwierdzić, albo się od nich odwołać. Jeżeli je zaakceptuje te usterki, te wady lokalu, no to wobec tego ma 30 dni na ich usunięcie. Jeżeli tego nie zrobi, no to my możemy wykonać e, poprawki tych albo usunięcie tych usterek, ale na koszt, koszt dewelopera lub odstąpić od umowy deweloperskiej. No i w związku z naruszeniem powyższych obowiązków na dewelopera jest katalog kar, jakie, jakie mogą zostać nałożone. No i one się zaczynają od kary grzywny po karę ograniczenia lub pozbawienia wolności. I to jest ciekawe, jakbyś tak kilku kumatych deweloperów spotkało się w więzieniu, to patrz, miałbyś cele z widokiem na spacerniak? Nawet jak rozmawiałem z jednym deweloperem, to mówi, że teraz się zastanawia, bo się trochę boi. No bo co? Wybuduje inwestycję, o której zawsze marzył, żeby ją sprzedać, i pójdzie siedzieć, bo <gryw> czymś zapomniał? Słuchajcie. W komentarzu pod tym filmem, a w zasadzie w opisie tego filmu, znajdziecie link do strony internetowej. W zakładce kontakt będzie tam numer telefonu oraz adres mailowy. Jeżeli jednak wolicie inną formę, no to tam będzie też formularz kontaktowy, wystarczy uzupełnić swoje imię, nazwisko, kontakt do siebie. Wobec tego osoba z Contact Center się z Wami skontaktuje i umówi do mnie bezpośrednio. Na spotkanie, czy to z cztery oczy, czy na przykład online. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Omówiliśmy sobie pięć najważniejszych punktów związanych z nową ustawą deweloperską. Mam nadzieję, że te wskazówki Wam się przydadzą. Jeżeli o mnie chodzi, to ja jestem fanem rynku pierwotnego i bardzo lubię zakupy dziur w ziemi, można tak powiedzieć, czyli mieszkania, które dopiero wchodzą, no bo jakby nie patrzeć, one są nowe, więc krótko mówiąc, zdecydowanie bardziej wolę rynek pierwotny od rynku wtórnego. Tymczasem dawajcie łapkę w górę, jeżeli się odcinek podobał. Pamiętajcie o subskrybowaniu, o subskrybowaniu tego kanału. No i tutaj też pojawiają się inne moje ciekawe produkcje. Tyle z mojej strony. Cześć!